Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Na Zdrowie T V. Ja nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam moją gościnię, Małgorzata Kowal, kreatorka i właścicielka Vegan Fun Zone, Sun Zone, tak? Ale to też niezła zabawa z jedzeniem, prawda?
Sądzę. Mhm.
Mogłaby być.
Tak.
Więc i fun, i sun.
Jest, zdecydowanie.
E, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj troszkę o strączkach chciałbym porozmawiać. E, strączki są niezwykle ważne w diecie osób, które nie jedzą mięsa.
Zdecydowanie tak. Jest to fantastyczne źródło białka, błonnika, witamin, węglowodanów oczywiście też przy okazji, ale to jest to, co rośnie lokalnie. To są nasze strączki. Polska ma ogromną tradycję w uprawie fasoli, bobu, grochu różnego rodzaju. To nie są rzeczy z kosmosu. To jest coś, co rośnie od dawna na naszej ziemi, więc jest też bardzo łatwo przyswajalne też dla naszego organizmu, bo jest w naszym klimacie i z naszego terytorium, więc jedzmy to.
To może wyjaśnijmy w pierwszej kolejności, co to są strączki, jakie to są, jakie to są warzywa.
Pewnie. U nas to przede wszystkim chyba najpopularniejsza fasolka. Fasolka, bób, cieciorka. To są trzy, dla mnie przynajmniej, oczywiście i soczewica, bo nie zapominajmy o soczewicy. To są dla mnie takie cztery podstawowe strączki, które używamy w naszej kuchni przede wszystkim, na których ja bazuję już od bardzo dawna.
E, coś jeszcze można do strączków zaliczyć? Jeszcze są jakieś inne? Nie wiem, tam groch, tak?
No gra, chyba wspomniałam. Groch, fasolka, mhm, ciecioreczka, cieciorka, no to prawie to samo, soczewica.
Wspomniałaś groch, tak? Ciecierzyca, mhm.
No i chyba mamy wszystkie z takich lokalnych naszych.
Mhm. I to wszystko w Polsce można wyhodować, tak? A, i te, te twoje słoiki, które robisz, też są z polskich strączków tak.
Zdecydowanie tak, jest uprawiane tutaj.
zrobione. A dlaczego tak. polskie strączki to produkt przyszłości twoim zdaniem?
Przede wszystkim po pierwsze lokalnie, po drugie wspomaga naszą e, tak naprawdę współpracę z lokalnymi e, rolnikami, z lokalnymi. Ja też mam swoich wybranych, odkąd produkuję e, moje słoiczki, to naprawdę mam znajomości, e, powiedzmy sobie tak, mm, do stu dwudziestu kilometrów z różnymi e, rolnikami, e, którzy właśnie mają swoje rzeczy, więc ja mogę wypytać, mogę tam pojechać, mogę się dowiedzieć, co oni robią, w jaki sposób to robią, w jaki sposób uprawiają, jak patrzą na ten bób na przykład, czy swoją fasolkę, to jest zupełnie inny rodzaj kontaktu. Po drugie, jest to niesamowity, niesamowite źródło białka. Nie tylko białka, ale przypuśćmy ugotowana szklanka fasoli ma piętnaście gram białka. Soczewicy dziesięć białka, osiem błonnika. To są rzeczy, które dostarczają nam ogrom witamin same w sobie, nie, nie dostarczając żadnych zmodyfikowanych rzeczy, tłuszczu, niepotrzebnych w ogóle wartości, które w ogóle nasz, nasz organizm nie potrzebuje. Więc w jednym ziarnie, w jednej fasolce, akurat tutaj bardzo dużo korzystam z cieciorki, która jest moim ulubionym strączkiem, można zrobić wszystko.
A jeśli chodzi o wegan i wegetarian, wiemy, że niedobór witaminy B dwanaście, która jest głównie w mięsie, powoduje no, małe problemy. To znaczy ja na przykład po sobie obserwuję, że jak spada mi ta B dwanaście, to gorzej widzę, potykam się o różne rzeczy. Czy strączki mogą nam zapewnić tej, tej witaminy B jakoś więcej albo wpłynąć na to, że będziemy się lepiej czuli w naszym ciele?
Strączki zdecydowanie sprawiają, że się lepiej czujemy w naszym ciele. Są pożywne, ale nie są ciężkostrawne. Jeśli chodzi o B dwanaście, to generalnie uważam, że większość osób powinna suplementować, nie tylko osoby, które są na diecie wegańskiej czy wegetariańskiej. I mam przykład w swojej najbliższej rodzinie, osobę, która jest wszystkożerna, no i która od kilku lat posiłkuje się po prostu zastrzykami w tej, w tej witaminy i to naprawdę jest konieczne, bez względu na to, i ona akurat bardzo daleka jest od diety wegańskiej, a niestety jest to tak wygląda. E, więc jakby witaminę B dwanaście każdy z nas powinien zwrócić uwagę, szczególnie w naszym klimacie, tak samo jak i witaminy D, jak każdy inny minerał. To należy mieć po prostu pod kontrolą i systematycznie, tak jak na przykład na moim przykładzie, robić sobie badania co jakiś czas i wtedy przynajmniej widzimy, jak to wygląda. A jeśli chodzi o strączki, zapewniają nam ogrom, naprawdę, witamin, błonnika przede wszystkim. Wszyscy mówią teraz o białku. Wszyscy. Ładujmy się białkiem, bateny, batony proteinowe. A mało kto mówi o tym, żeby popatrzeć na przykład na błonnik, który wspomaga nasze trawienie. Jeżeli go nie mamy, to co z tego, że przyswoimy dużą ilość białka, jak ona się po prostu w naszym organizmie rozkłada. W wypadku mięsa gnije, czy fermentuje, czy robi rzeczy, które absolutnie nie są zgodne z naszym ciałem i obecnym naszym trybem życia. Więc zwróćmy uwagę też na to, co taki strączek niesie za sobą, nie tylko poza białkiem, ale też pełno wartości odżywczych, które my potrzebujemy i które właśnie może nam zapewnić fasolka lub inne strączki, które mamy lokalnie dostępne. Więc dla mnie jest to bardzo ważne, aby to było w zasięgu miejsca, w którym się urodziliśmy, w którym żyjemy, w którym klimacie jesteśmy, bo to, to jest naprawdę dla naszego organizmu też ważne. Tak? Ja zostałam wychowana tutaj, na małopolskiej ziemi, tu się urodziłam, tu są moje korzenie, więc też oczywiście sięgam po różne egzotyczne produkty, ale moją podstawą jest życie lokalnie. Wspomaga to też społeczeństwo, wspomaga to też wszystkich w ogóle wokół, jak i przy okazji też sprawia, że no, czujemy się lepiej i nawiązujemy bardzo fajne znajomości.
A powiedz, jak te strączki można wykorzystać, żeby w kuchni było ciekawie?
Dla mnie strączki to jest takie Lego kuchni roślinnej. Można z tego zrobić absolutnie wszystko. Absolutnie. Po deseru, przez deser, przez pastę do kanapek, przez sos, przez zupę. Możemy dodać tak naprawdę czy fasolkę, czy cieciorkę do każdego dania. To jest naprawdę niesamowite źródło i niesamowity nośnik smaku, więc czym to doprawimy, tak to będzie smakować. Z obecnej nowej serii moim ulubionym jest akurat z białej fasoli karmelowiec, który jest pokryty jeszcze karmelem. E, świetne ciasto naprawdę.
Na słono, tak?
Na słodko i z grubą słolą.
I na słono? Aha, okej.
A więc tak, to jest taka mieszanka słone, słodkie.
Mhm.
E, desery oczywiście są na słodko, ale generalnie Strączki same w sobie, czy dana fasolka biała, czy cieciorka, mają lekki tylko posmak.
Mhm.
Więc w momencie, w którym i tak lubimy doprawiać, i tak używamy ziół, i tak używamy owoców, jak tutaj na przykład e, najczęściej w moich deserach, czy to żurawiny, czy to truskawek, zaczynają się nasze e, już polskie owoce.
A to zaraz, strączki, strączki z, na słodko?
Oczywiście. Najlepszy sernik z cieciorki. U mój ukochany, czy właśnie deser z białej fasoli e, z karmelem. Cudowny nośnik słodkiego, naprawdę. My oczywiście nie słodzimy cukrem, żeby była jasność. E, używamy erytrolu lub suszonych owoców. Używam też morwy suszonej, gdyż jest naprawdę fantastycznym, zapomnianym już przez nas owocem, a który świetnie się nadaje do deserów, czy właśnie orzechami włoskimi, czy różnymi właśnie tego typu słodkimi rzeczami. Absolutnie deser z fasoli.
Hmm.
Chcia- ja chcę zobaczyć twoją minę, jak go spróbujesz później.
Dobrze, dobrze.
Zdecydowanie.
To ja z ogromną przyjemnością już się nie mogę doczekać.
<laughs>
Zresztą patrzę na te słoiki i to wszystko jest tak bardzo różnorodne. Dwa słowa, jakbyś jeszcze powiedziała, co to jest. Pierwsze to są jakieś pasty do czego? Do, do makaronu?
Tak, tam z przodu mamy te mniejsze, mniejsze słoiczki, to mamy pasty do smarowania na chleb.
Aha.
Ja je też czasami używam nawet do makaronu, bo generalnie jak je podgrzejemy, to też one mają fantastyczny smak. Teraz używamy dość sporo naszych polskich ziół, czyli pokrzywy, mięty. Jest tutaj też pasta z czarnuszką na przykład, też fantastyczna sprawa.
Mhm.
Staram się tutaj wykorzystywać pełen nasz zasób polskich ziół, przypraw i tego, co rośnie u nas. Oczywiście, żeby sprawdzone od moich, moich tutaj rolników już przetestowanych, ale tak, mamy dodatkowo kolejną opcją, jest kwestia deserów. Bardzo duża część deserów jest na cieciorce, którą też ubóstwiam, naprawdę jest fantastyczna. Świetnie smakuje na przykład jak to ciasto cytrynowe z żurawiną i kremem e, z orzechów na górze. Więc wszystko, co słodkie, albo ciasto też karmelowe z truskawkami naszymi polskimi. A duża część kolejna, którą tutaj mamy, to są sosy. Sosy do makaronu, do ryżu, do kaszy.
O.
Co lubisz, to sobie po prostu tym polewasz. Warto zapamiętać, żeby rozrzedzić je troszkę wodą, bo są bardzo, bardzo gęste. Ale cała reszta, do czego to używamy?
I to zupę też możemy sobie takie dolać wody po prostu i zrobić albo, albo gęstą, albo mniej gęstą, jak lubimy, tak?
Pewnie. Zupkę. Albo mniej gęstą. Dokładnie. To jest właśnie fantastyczne. Jednej rzeczy, którą tutaj jeszcze nie przywiezłam, to są nasze bloki mocy. To są bloki a la tofu ze strączków.
Hmm.
Czyli tak jak mamy tofu w sklepie prosto dostępne, tak my u nas robimy to ze strączków. Robimy z cieciorki, robimy z soczewicy i robimy z fasoli.
I co to jest?
To jest taki blok dobrze przyprawiony, który możemy sobie po pierwsze pokroić, na przykład wrzucić na patelkę, pokroić na zimno, dorzucić do sałatki, pokroić na kanapkę w formie a la wędlina czy a la ser na przykład. To nie jest ser, ale to jest bardzo dobrze doprawiony strączek w takiej twardej konsystencji, który może nam posłużyć na wiele różnych e, e, możliwości dodania do obiadu albo na kanapkę.
Hmm. Mm, niesamowite. Jestem coraz bardziej głodny.
<laughs> Ja też już po tym wszystkim.
A, str- <laughs> A strączki są dla każdego?
<laughs> Zdecydowanie tak. Jeżeli nie jemy strączków, na samym początku warto pamiętać o jednym. Dobrze ugotować, dobrze przyprawić, zacząć od mniejszych porcji. Ja wiem, że większość ludzi patrzy na tą fasolkę i sobie myśli, co ja z tego zrobię? A ja mówię, hmm, brownie, sałatkę, sos, zupę, e, nie wiem, upieczmy jakiś placek przy okazji jeszcze. Jakby jest taki ogrom możliwości, że naprawdę warto, żeby zacząć po prostu z tego korzystać powolutku.
A co byś powiedziała tym wszystkim, którzy uważają, że po strączkach to bąki duże się pojawiają?
E, to, że ich organizm w ogóle nie przyzwyczajony jest do zdrowego jedzenia. Po prostu.
Czyli nie musi być tak, że będziemy mieli wzdęcia na przykład po zjedzeniu strączków.
Myślę, że jak ktoś nie jadł strączka od pięciu lat, to myślę, że może mieć. Jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do tego, że jego organizm dobrze funkcjonuje i ma enzymy w żołądku i całe funkcjonowanie układu trawiennego przyzwyczajone jest do trawienia roślin, a nie mm, surówki, czy od czasu do czasu pomidora, i w jego organizmie nie gniją pewne rzeczy, to naprawdę nie jest problemem i nigdy nie będzie. W momencie, w którym zaczniemy urozmaicać naszą dietę i jeść różnorakie rzeczy, nie tylko pięć podstawowych, ale też inne, próbować naszych rzeczy, nasze ciało szybciutko się do tego przyzwyczai. Jeżeli jest przyzwyczajone do tego, że jemy kawałek zwierzęcia, ryż i nie wiem, jakąś surówkę, no to jak dostarczymy czegokolwiek do tego organizmu i to ciało naprawdę stwierdzi, że ups, hmm, dziwnie się czuję. Więc stąd są te wszystkie doległości. W momencie, kiedy zaczynamy pewne zmiany w naszym ciele, zacznijmy je powoli. Próbujmy, smakujmy, doprawiajmy po swojemu. Zróbmy tak, żeby było przede wszystkim smacznie, a tą bazę i to Lego nasze pożywieniowe już mamy. Więc tak jak je doprawimy, byleby nam smakowało. To ma być przyjemność.
I, wszyscy, i wszystkim życzymy smacznego. A gdyby ktoś chciał spróbować tych niesamowitych pyszności, to adres strony.
<laughs> Tak. vegan sun kropka zone.
I zapraszamy na tę stronę. Tam możecie kupić między innymi te słoiczki, a ja teraz będę przez najbliższe tygodnie testował, więc oglądajcie też na Zdrowie T V, żeby obejrzeć, jak mi to smakuje. Zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję za rozmowę. Małgorzata Kowal, kreatorka Vegan Sun Zone, była moją i Państwa gościnią.
Dzięki.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, mówię Wam do usłyszenia. Realizacja Kamilo Castro.